Hejka! Dzisiaj mi się tak strasznie, strasznie, strasznie nudzi, że już nigdy mi się chyba jeszcze tak nie nudziło. Poproszę mamę, żeby może mi ściągnęła jakiś domek, chociaż... O, spadł mi. Zobaczę, ale nie mam lalek. Zapytam się mamy, kiedy i co będzie. A tak mi się nudzi, nie wiem, co by tu porobić. Na przykład może... Wiem, będę robiła pranki. Uhu. Zobaczę, gdzie są oni. O, nie ma ich. Kuba, ale ma bałagan, ale on, Maja mi nigdy nie pozwala siedzieć na jej krześle. A ja tak bardzo chciałam. Okej, super. Okej, co by tutaj porobić? Jestem sama na górze. Dzisiaj i jedziemy odebrać pieski. I pewnie za chwilę mama będzie mnie wołała. No bo to normalne. Nela, Nela! O, no mówiłam. Idę, mamo. No dobra, już jestem. Idę do mamy. Mamo, już jestem. No już jestem, co? Wołaś mnie. A, no tak, dobra, jedziemy właśnie po pieski. A gdzie jest Maja? Maja, no, ona czułaś, ona pojechała do babci i... A Kuba, wiesz, jest u kolegi takich zawsze. A gdzie tata? No tutaj. Hej, tato! Hej, Nelcia, co tam? Ja sobie właśnie będę grał teraz, o. A ja właśnie jadę po pieska i kotki, oczywiście. Nie po samego pieska. To idziemy, o to chodźmy. Poczekajcie, bo ja tutaj gdzieś... No ja mam chyba na górze torbę. To musimy się wrócić na górę. Bo bez torby nie pojadę, bo ja muszę zapłacić jeszcze. A, jeszcze to, musimy jechać pociągiem, bo tata nie jedzie z nami i no niestety, ale ja nie umiem kierować tak dobrze, znaczy szybko, a nie mamy za dużo czasu, jak wiecie, czy jak nie wiecie, bo już trochę jesteśmy nawet spóźnieni, więc jedziemy pociągiem, no to chodźmy przyjechała po nas właśnie taksówka. Okej, była strasznie długa ta droga, no to jesteśmy już, widzicie, na miejscu. I pewnie się pobawię z pieskiem, bo jak widzieliście, to rano nie miałam czasu. Dzień dobry. Dzień dobry, tak? My chyba mieliśmy klucz żółty i chyba, nie wiem, niebieski. No dobrze. Okej, to poproszę te dwa klucze. To ja otwieram tego Rudy, a ja plamę. Okej, chyba dobrze trafiliśmy. Otwieraj, Rudy.
Mam nadzieję, że tutaj będzie Rudy. Rudy. Okej, mamy Rudiego. Miau, miau, miau. O, Rudy! Mua. No super, super. Teraz Plama i Lucky. Plama, Lakuś! Miau, jakie wy słodkie! Wy trójkę oczywiście. Nie mówię, dobra, to chodźcie. Wszyscy ja sobie muszę, dobra. Ty Plama. Bo ty, ale wygodnie. Dobra, ej, ej, ty, Lucky. Ja już się znam. No wiecie, jak psy i koty to się troszkę wiedzą głosem. Ja pójdę do torby, dobra. Dobra, Plama, widziałam, że poszła do torby mojej. Bo chyba jest tam miejsce chyba nie. Dziękujemy za zapilnowanie, popilnowanie. Okej, jakie pani nazwy? Rudy, Plama i Lucky. Taki pies, taki kot. Pokaż tego Plamę. Zapłata, okej. Proszę. Dobrze, można sobie już pójść. Do widzenia, do widzenia. Nigdy nie widziałam lepszej pani. Dziękuję. Dobra, idziemy do domu. A może jeszcze skoczymy gdzieś? No gdzie? Po Kubę. Aha, dobra. Chcemy jeszcze skoczyć po Kubę. Okej, już przyszliśmy. Za chwilę pojedziemy po Kubę, bo Nela chce się pobawić z Mają, a Maja, no wiecie, jeszcze jest. Znaczy Jula jeszcze jest. Sama nie wiem gdzie, ale Jula jeszcze gdzieś jest i nie może. No i przyszliśmy oddać pieski i kotki. Bo tam jest tyle zwierząt, że nie wiadomo, jak na to zareagują. I proszę, no i jedziemy chyba, no. Dobra, chcesz do wózka? No. No to chodź, idziemy. Mhm. Poczekaj, no to idziemy. Okej, jesteśmy już na miejscu. O hej, Maciek! O, cześć Asia i Nela. Oj, ten Maciek. Cześć, Nela, coś mówiłaś? Nie, jejku, czego ty masz tutaj jakieś takie... To jest piesek? Cześć! Ale słodziak! A może będziemy mogli jakiś przykład, no właśnie my myjemy psy, dla to jest takie rzeczy dla tych. No bo wiesz, no proszę sobie tu zostawić wózek, no bo wiesz, Nela, bo my sprzedajemy te psy, je najpierw myjemy i teraz właśnie będziemy myć o tego pieska.
Buziu. No, tak będziemy myć. Więc no, okej, to my sobie już pójdziemy dalej. <gasps> Hej, Asia! Hej, Maciek, co tam? Ja właśnie tutaj robię selfie, żeby było, no wiesz, żeby ktoś jej kupił, ale nie przejmujcie się, ona jest straszna. Aha. O, hej Kuba! Hej, co? No przyjechaliśmy po ciebie, jeszcze nie. O, tutaj też są widzę. Hej, Krystian, cześć, cześć. Jula, Nela! Hej, jak ja się cieszę, że ty tu jesteś. Cześć, cześć, hej, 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 Jula, ua, ua. Dziewczyny, przestańcie. O, hej, Asia. Hej, Stasia. Coś chcesz do jedzenia? No, oto. Jajko, na miękko. Poproszę teta, co się robi. Hej, Stasia, wiesz co? Właśnie mam dla ciebie za małe ciuchy i chyba dla twojej mamy też coś ma. A tak, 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 już wam daję, bo czekajcie, bo tutaj są. Ten. Ten. Mhm, co dalej? Jeszcze ten. No i jeszcze wam dam ten ciuch. Aha, i sobie tak. No ten ciuch nie, potem jeszcze jest dobry. A i dla Nelci mamy jeszcze o dwa. Taki i taki. A to my takie mamy. Aha, dobra, dobra. To ale no to nie mamy komu dać. Nie macie komu dać. Mhm. Ale my na pewno nie przyjmiemy, bo naprawdę mamy tego mnóstwo. Serio? No, na niby. A, jajko mi się spali! Szybko! Masz, Stasia, już ci daję. Jaka Stasia? Basia, będzie. Asia, no przestań, Macia, to nie było miłe. No dam ci tutaj, o. A, to nie jest, aha, dobra, to szuflada. Chcesz zobaczyć mój, dobra, to my sobie spakujemy te tylko cztery ciuchy. To ja wam już szukam torby. Ej, ty, Maciek, co? Masz jakąś torbę? Nie. To to załatw. Okej. Nie załatwię, żartuję, nie załatwię. Dobra, to jakoś to wyśmiejemy na spokojnie. Kic, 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 kic. Kic. Ej, zostaw mojego królika, ale no mogę go pogłaskać? Nie. Kic, kic, kic.
Kicki! Ej, on mnie nie lubi. Widocznie tak. To nie jest miły królik. Widocznie nie. Mama, możemy przygarnąć tego królika? Kochanie, nie, mamy już tych za dużo zwierząt. Pa, pa. Dobra, co tu mamy? Dobra, Stasia, to ja już będę się zbierała. Asia, no po co? To, Kuba, chodź. Nie, mamo. No później się spotkasz z Marcinem. Nie, nie spotkam się później. No to ja już będę szła. Pa, pa. To my idziemy. Chodź, Kuba. Dobra. A, ale to boli. Au. Nie! Stasia! Co się dzieje? Co się dzieje? Kubę zatruła! O nie, no pięknie, znowu do szpitala. Widocznie tak. Ja nie chcę iść do szpitala. Widocznie nie. Stasia, idziesz ze mną. Widocznie tak. No to chodźmy już szybko. Okej, już jesteśmy na miejscu, no to chodźmy zobaczyć. O nie, czy to są te złodzieje? Czy to nie jest ta baba? I czy to nie jest to dziecko? Ej, ty! Prawie nas zabiłaś! Ja? Was nie! Nela, co ty robiłaś? Ja ich nie. Chodźcie, chłopcy moi najdrożsi. No nie przejmujcie się nią, no tu. Nela, Nela, Nela. Dzień dobry, nasz syn był... Nasz syn, dobra, nieważne. Na piętro dziecko, bo to chyba syn. No syn, syn. No to idziemy. Dobra, już jesteśmy, okej. Dzień dobry, to chyba nie nasz dział, chodźcie. Dzień dobry, tak, co? Nasze dziecko było przetrute. Oj, oj, tutaj jest poważna sprawa, proszę go dać. Dzień dobry. No dzień dobry, dzień dobry. Tak, już patrzę. Wszystko dobrze, dziecko moje najdroższe. No to nie wiem, na przykład możemy dać jakieś leki, ale nie potrzeba. To dziecko moje drogie, nie potrzeba żadnych leków. Serio? No dobrze, no to dam jeden lek. O, już będziesz zdrowy. A tak to proszę mu dawać tak leki. Pani ma te? Ja właśnie mam te. No to rzucimy jeszcze jednego.
I tyle, no. Niestety, ale się łapie dużo takich rzeczy. No pewnie ta jaszczurka czy coś miała pewnie jakiś wirus albo nie była jeszcze szczepiona i niestety, ale tak się stało. Mhm, rozumiem. Stasia! Dzień dobry. Była szczepiona. No ale jak pani widzi, nie była szczepiona, no bo co by się stało innego? Oj, okej, dobra. To my już się będziemy ruszać, to ja zobaczę. Au, ale tu ślisko. Ała, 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 mama. Co się stało, Nela? Ała. <gasps> Proszę ją dać szybko na wózek. Ja ją już sprawdzam. Idziemy. O nie. Już ją sprawdzam. Proszę to sobie położyć. O nie, o nie, o nie. O nie, ma złamaną nogę. Niestety, ale dziecko się wyślizgnęło i spadło, ma złamaną nogę. Nie!